Znalazłem. O, jest już chyba.
Gra ktoś w C S K?
O, dobra. No to chodź FIFO na e, Rocketa. Halo.
No idzie.
Halo.
No dobra. No, no okej. No jestem już w Rockecie. No rozumiem cię.
No to jeszcze dodaję. Pierwszy odcinek od chyba... No nie wiem, no ale jakieś tam randomowe odcinki wrzucałem.
Ja jestem na fali, nie mam szans, a twoi ludzie na Facebooku tylko tańcz i tańcz. Tańcz i tańcz, tańcz.
O Jezu, chłopie. O Jezu.
Dobra. Ja sobie gram w C S K.
Od kofi.
Dynamite, try not to die.
Widzowie cię FIFO zapamiętają.
My only pounds, ludzi na...
A to ja mogę włączyć
Możesz mi nie... No.
O, dobra. Oj, dobra. Tak, dobra.
No dawaj.
No to ten. No to ruszamy. Ciekawe, czy wygramy giereczkę. Ale odcinek od, od tylu czasu to będzie fajnie w sumie. Jeden odcinek na pięć miesięcy to nie jest chyba najgorzej. Ej, zobaczymy, czy będzie lagować, ale chyba nie laguje.
Get money.
Tak mi się wydaje, że mi nie laguje. Laguje mi? Ile mam pingu? sto. O, osiemdziesiąt siedem.
Przecież to rank rankingowe gramy, wiesz?
No wiem.
O, ta, nasze wieki, w naszym wieku są ci ludzie.
Skąd wiesz?
A osiemnasty i dwa dziewiąty.
Ty, my gramy towarzyską czy rankingową?
Rankingowe.
To czemu mi nie pokazuje, że gramy rankingową?
Ej, gramy rankingowe.
Bo zawsze jest pod czasem taki napis na czarny na białym tle rankingowa. Właśnie teraz tego nie czaję. Teraz takiego nie czaję. Zawsze jest, a teraz akurat nie ma.
To nie wiem, nie wiem.
Wybij to, dobrze. Lekkie lagi.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ło, gram na nowej mapie w C S-ie.
Na jakiej?
Sprawdźmy to.
Na jakiej? Jak się nazywa?
Na pit stop. Pit stop.
Mistop? Chyba nie grałem.
Pit stop. No, jak jest nowa. Wczoraj weszła.
Nie wiem, no. Ja grałem tylko na dwóch, na grindzie i na jakiejś mocha, ale nie wiem, no. Coś takiego.
Dawaj, walto. A w środku jeszcze.
Znaczy?
No wybiją.
Nie!
Bombsite.
Nie miałem w sumie jak.
Ale dziwna jest ta mapa. Oh shit.
Ajajaj.
Straciliśmy bramkę, ale ty lamusem jesteś, Kuba.
No!
Nie umiesz odebrać piłki nawet.
No! No bo nie miałem speeda może.
No panu już... Aha, ale to to ominąłeś specjalnie.
Miałem walnąć tą piłkę, ale uznałem, że nie walnę. Miałem walnąć tą piłkę, ale uznałem.
To są padowcy.
Padł. <laughs> Na padzie są dobrzy, no ale...
Są.
Na padzie, no na padzie są dobrzy, no ale tutaj nie widać, że byli dobrzy, bo zawsze na padzie lata, a ten nie umie latać.
A. Oh man, a ja, ja chciałem... Każdy na padzie umie latać, więc nie mów.
E, a może teraz... Bo w moim opisie kanału jest koniec Brawl Stars, teraz Fortnite, a to może koniec Fortnite, <laughs> początek Brawl Stars, mimo że z Fortnite'a nie było ani jednego odcinka.
Był.
Nie był. A, a był!
Był, barierka.
Był z TikToka, był z TikToka, ale to on, ale on był wzięty z TikToka.
Barierka.
Laga mam. O!
Co
Ej, laga miałem!
jest?
Ale lagi mam jakieś dziwne. Ale przed, przed chwilą nie miałem.
Wow. Jak...
No nie, no Simon do mnie dzwoni. Ty...
Weź go wywal, lamusa.
Nie... Ale ja go wywalałem, on się sam się dodał.
Niby jest kałacha mama, nawet nie ma, a jest rankedem na, na turku. Tylko umie, ugra, umie grać tylko uproszczone.
Ja go u... Ja go wywalałem! Ja go wywalałem z Discorda, ale on sam się dodał, nie wiem jak. Jakieś dziwne lagi mamy przez, przez tego Simona.
Nie.
Chłopie, no weź się w garść.
Sorry, ale no. Też do mnie dzwonił.
Ale co?
Do mnie dzwonił, więc nie mogę...
Dawaj, popsuli, popsuli. Ta, no nie! Nie nacisnęło mi się A! Nie nacisnęło mi się A!
Nie! No!
No nie nacisnęło mi się A! Abym zrobił coś takiego, ale nie nacisnęło mi... Chłopie, co ty robisz?
Nie! Dobra.
Jak ja miałem to obronić, jak nie miałem...
Nie!
Chłop, co wyjął?
Nie! Nie!
Chłop, co wyjął?
Ja!
Chłop, co wyjął?
Niby! Nie
Hmm, to może być ciężki mecz.
Nie! Ja nie mam speeda w ogóle!
Ja też. Znaczy ja teraz mam tylko dwanaście, ale na co mi to starczy?
To ja w ogóle wyjąłem!
To co? Ale jakiegoś laga mam. Jakiegoś laga miałem, jak podjeżdżam do tej piłki.
Dobra.
Lagi mam, jak podjeżdżam do tej piłki.
Gram na nowej mapie. Pierwsze wrażenia, kurwa.
Okay, nice.
Nice.
Ja grałem o siódmej na nowej mapie, bo się akurat tak obudziłem.
No spoko.
Nie mogę w ogóle spać w nocy.
Kiwka?
Nie wiem czemu.
Nie!
No chłopie, co ty odwalasz?
A!
No i straciliśmy kolejną bramkę przez...
Tu jest!
A nie, jednak jeszcze, jeszcze nie, jeszcze.
Nie stracili, oni są bambikami!
Dlaczego z nim przegrywamy?
Jesteś bambikiem?
Dlaczego z nim... Jesteś bambikiem. No chłopie, jakbyś trafiał w piłkę, to... O, o, dobra, strzeliłeś. Ale tak ledwo, ledwo. Ja nawet tej piłki nie widziałem potem, jak wybuchła. Jak smoke się nagle sam z siebie stworzył. Darmowy smoke.
S?
Dobra, trzy dwa. No jest szansa, jest szansa, że to wygramy jeszcze. To co? Dwie gierki na odcinek, czy jedna? Jedna chyba starczy.
Kilka minut będzie.
Chłopcu próbował lecieć.
O, ja też. Znaczy ja tak popsułem trochę.
Nie no, Kuba.
A może dwie bym wsadził, to by było ponad dziesięć minut. To może jakieś pieniążki w końcu bym zarobił. <laughs> Może.
A no masz karty w ogóle?
Jakie karty?
Kartę. Żeby pieniądze wpłaciły. Nagle.
Nie, nie mam.
Coś.
Znaczy w sumie i tak trzeba mieć tysiąc subskrypcji na kanale e, i cztery tysiące obejrzanych godzin publicznie przez widzów. No to wiesz, że mogę założyć multikonto, których i tak mam dużo, to sobie mogę wejść na multikonto i oglądać po prostu filmiki przez... To bym zrobił jakiś filmik godzinny z jakiegoś gówna i po prostu cztery razy bym obejrzał ten, to wtedy cztery godziny jest obejrzane. Cztery razy, cztery godziny jakiegoś... Godzinę wrzuciłbym jakiegoś gówna. No i po prostu cztery razy bym to obejrzał.
Jest!
Czemu nie? Ty myślałeś, że to nie wpadnie?
Bo nie, lecia nie leciało to.
Jak to nie leciało? Przecież...
Zobacz, jak tu walłem.
Ale ty to podkręciłeś!
To walłem.
Ty to podkręciłeś! To dlaczego miałoby to nie wpaść?
I dobrze, że podkręciłem.
Dobra, dwie gierki musimy rozegrać, żeby hajsik się zgadzał.
Hajs się zgadzał.
<laughs> Może cię...
To jest.
A ty wiesz, że Rudy Człowiek po długiej przerwie miał e, streama z Rocketa?
Nie.
Tam... Ale ogólnie to ja miałem... To ja zawsze mam jakieś ten... trzydzieści wyświetleń pod filmem, tak samo na TikToku. Znaczy na TikToku czasami więcej. To może tym razem będzie sto, bo sto to, to sto to mam pod jednym filmem na TikToku najwięcej, sto wyświetleń. Może w końcu będzie też ze sto, ale na YouTubie, na YouTube, ale...
Piwka.
Dobra, no po prostu...
Trudniej, trudniej się robi. Wyświetlenie.
Tylko z minki mam siedemset.
O!
To było dobre, tylko ja nie miałem speeda, żeby dolecieć do tego.
Ja się przyzwalłem!
To było mega dobre, tylko nie miałem speeda, żeby do tego dolecieć. Co to było? Ja nie miałem w ogóle speeda, żeby do tego dolecieć.
Kiwka? S? Nie, walnie to. Nie!
Nie walnie. A to już było takie close, powiem ci.
Leciało ładnie.
Już było takie close.
Musimy strzelić.
Nie musimy, jest cztery trzy, wiesz, że wygrywamy.
O.
Chłopca próbuje piłkę na dachu.
Ale oni mogą.
Rozwaliłem go, żeby tej piłki nie odbił. Dobra. Wygraliśmy.
Esa! Jednego gola.
Dobra. Ha, no rzeczywiście, dobra.
O, dostałem coś!
Co dostałeś?
Jo!
Dostałeś...
Podgląd. Tak.
Dobra, dawaj. Ech, ty wiesz, że dostałeś pewnie schemat. A schemat jest za kredyty, a ty na pewno nigdy sobie nie doładowałeś nic w Rocket League.
No.
Aha.
Dobra, dawaj, rozpoczynaj gierę. Rozpoczynaj.
No nie, no schemat dostałem.
A ty co myślałeś?
Myślę, że to nie.
Dobra. To rozpoczynaj, ja zaraz przyjdę.
Okej. Cześć widzowie, jak tam? O, Kuba jest downem. Ma downa. Więc e, nie oglądajcie coś. Jak oglądacie to, to mu dajcie łapki w górę, żeby był szczęśliwy. O, bo on doszedł pod do kibla. Widzisz, jaki ja gej. Gdzie, gdzie gej.
No, dobra, Jezu, zdążyłem.
Aj!
Chłopie, ja ledwo przyszedłem, ja ledwo...
Nice.
Nice. Na równo pięć minut. Było pięć minut i nawet nie było rusza. I ledwo zdążyłem, chłopie.
Nie, ale mi podbił lamus. Kuba!
Co? O, możesz mnie nie uderzać.
Co jest?
Możesz mnie nie uderzać. Byłbym bardzo wdzięczny. Ja sobie muszę, jeszcze muszę usiąść na tym krześle. Ja ledwo co usiadłem. Co?
Nie.
Myślałem, że to jeszcze zdążę wybić, ale dobra. A, popsułem lekko, popsułem lekko.
No ty popsułeś, bo dlaczego ty masz osiemdziesiąt pingu?
To jest mój normalny ping.
Coś to subujcie kanał Kubek z dolewką! Subujcie!
<laughs> Chłopie, ale wiesz, że to jest mój normalny ping.
Sprops...
No, m-, najmniejszy mój ping to wiesz ile to jest?
Spropsowy kanał.
sześćdziesiąt pingu to jest mój najmniejszy ping.
O.
W Fortnite też taki mam.
Subujcie kanał! Ma PogChamp odcinki, Brawl Stars Kid, Fortnite Kid, Rocket League Kid, wszystko Kid! Więc PogChamp ziomek!
<laughs> Pokciał.
PogChamp!
Masz szczęście, że nie umiem wycinać, ale jak się nauczę, to może to wytnę. To to wytnę.
E, e.
<laughs> No.
No nie! Nie, no troluję!
Nie.
O!
To ten ziomek tro...
Ja pierdolę!
Ten, to ten ziomek troluje tamtego ziomka. Ten ziomek troluje tamtego ziomka.
Kim Yunen Ho! Nie!
Nie!
Tak.
No też się dziwię.
Tak z dolewką pograć.
Pogra.
Co ty robisz?
No nie wiem, no jadę, a ty mnie uderzyłeś, więc...
Uuu, masz! Dawaj!
Jak ja to mam? Bez speeda ja mam to wziąć.
Nie!
Bez speeda. Bez speeda. Drugi odcinek to może z C S A wejdzie.
Nie, co on robi?
No, co ty odwalasz, FIFO? No. A, drugi odcinek z C S A wlatuje.
Kuba, ty lamusie!
Drugi odcinek z C S A wlatuje jutro.
O!
Drugi odcinek jutro z C S A wlatuje.
Tak, Kuby z dolewką! Ku, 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 kuby z dolewką! Ku, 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 kuby z dolewką!
<laughs> FIFO ci odbija już.
Nie!
Dobra, nice.
Kubek z dolewką!
dwa jeden, musimy to.
Ty, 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 ty.
A w ile sekund to my strzeliśmy? Niedużo chyba, ty to strzeliłeś chyba jakieś siedem sekund, ale czas pokazuje niby dwadzieścia jeden.
Jedna taka piłka ładna.
Dobre dośrodkowanie, tylko nie mam speeda do wykorzystania go. A, za, za późno, za późno. Wraca się, wraca się, FIFO, no wracaj się.
Nie mam speeda.
No to, no to fikołkuj się.
O, dobrze. Speed?
Fikołkuj się.
Nie, chłop wziął speeda.
No, jechał przed tobą i przede mną, to jak miał go nie wziąć?
Nie wiem, bo jest downem.
Nie wiem.
Nie wiem, kolejnego wziął.
Ale żeś to obronił.
Broniłem.
Chłopie, no nie leć tam, gdzie normalnie pierwsza klasa. Każdy leci do piłki. Poleciałeś do piłki, jak wiedziałeś, że ja to wybiję.
Nie.
Jak wiedziałeś, że ja to wybiję.
Moja.
Możesz, możesz nie bronić strzałów na ich bramkę? Nie gadaj, że chłop będzie po ścianie próbował zrobić tego. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Ale po ścianie. A i dribla chyba, ale dokładnie to nie pamiętam. Co on odwala? Czy on naprawdę tyłem odwala?
Jest taka nazwa dziwna.
Czy naprawdę tyłem?
Nie. Ale nikt nie trafia.
<laughs> Ale nikt nie trafia Arturosa. Dawaj. Ej, ty wiesz, że ja straciłem dwie subskrypcje? Bo miałem pięćdziesiąt cztery, a mam pięćdziesiąt dwa.
Czego?
A ty mnie zasubskrybowałeś? Czy nie?
Nie, nie mam, nie, nie mam konta.
Aha. Ty naprawdę nie masz konta, a ja mam chyba z osiem albo z siedem kont.
To daj mi jedno.
<laughs> Daj mi. Na YouTubie, ale ty wiesz, że na jakim... Na, na każdym to może mam, na niektórych mam może po jednej subskrypcji albo po dwie, bo ktoś może przypadkowo zasubował. Ale nie wiem, no. Może zero mam, ale po co ci jedna subskrypcja, jak możesz u siebie yy, założyć konto, nagrać jakiś bezsensowny filmik i zdobędziesz trzy subskrypcje, to i tak masz więcej. Ej, takie pytanie... Aha, dobra, Kaffil jest wyciszony. A ty FIFO wiesz?
To ty likujesz nazwy.
Poczekaj. A ty weź tam mi powiedz, czy e, jak, jak po prostu wyłączyć nagrywanie, bo tam jest mm, rozpocznij, czy w tym samym miejscu, co było rozpocznij, będzie zakończ, czy nie?
Pewnie tak. Ja nie znam się na O B S-ie, ale pewnie tak będzie.
Pewnie tak.
Nie, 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 obroń!
A ty wiesz, że raz chciałem... A ty wiesz, że raz chciałem sobie zainstalować O B S, ale nie umiałem jak? To było chyba ponad... To chyba było rok temu. Znaczy nie, to było chyba pół roku temu. Chciałem zainstalować sobie O B S.
Nie! Bramka.
Co nie? Co nie?
Chciałem ja ci zabrać.
Chłopie, ty, ty, ty ledwo co potrafisz latać. To co ty chciałeś mi zabrać?
Ja, ja potrafić ledwo latać! O kurwa, się nagrabiłeś.
<laughs> Pójdź streama i pokaż na, na treningowym, jak latasz.
Jak lecę?
Jak on.
Tak jak on. Czyli słabo. Bo on praktycznie co setną, co setną piłkę, jak idealnie jest piłka pod niego ułożona, a nie on pod piłkę, to dopiero wtedy trafia.
Nie.
Zawsze musisz ty być podłożony pod piłkę, bo piłka podłożona pod ciebie jest jeden razy na milion albo na sto. Zależy jakiego masz, zależy jakie masz szczęście.
Nie, no kurwa, lamus jakiś. No. Speed! Nie, nie trafiłem Speeda. U Lamus zabrał. Oj!
A to było piękne.
Wyjeżdżaj, lamusie!
A to było piękne wybicie piłki. Nie! Nie trafiłem. Ale FIFO, co ty tam odwalasz? Dobra, i tak wygraliśmy, ale co ty tam odwalasz? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Mieć bramkę!
No, FIFO, ja bym, ja bym to trafił. Nie zabiorę ci.
Ja też trafię!
pięć, trzy, hat-tricka zrobiłeś, ta. Chłop, masz tylko dziewiętnaście punktów więcej.
Walik jeszcze jedną.
Walę jeszcze jedno, no na pewno. Dobra, pięć, dobra.
Ale... Jeszcze jedną dawaj.
Na odcinek jeszcze jedna? No dobra. To dawaj gotowość.
A, dawaj jeszcze jedną. Dawajcie zgodkowo, ziomeczki.
A to będziemy z nimi grali.
Masz... No.
No, no nie.
Tak.
Poczekaj. Nie, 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 nie laguj. Poczekaj. Tak, zatrzymaj nagrywanie, rzeczywiście.
Nie, nie będziemy z nimi grać.
W tym samym miejscu, co jest rozpocznij. Zatrzymaj nagrywanie. Ale dobra, ile to już odcinek trwa?
Dobra.
Gdzie tu jest to? Gdzie to jest? Czekaj. Nie wiem, nie widzę. Nie wiem.
A gramy!
Ja się... No wiem! Ja jestem cały czas. Tylko nie... A może tylko temu liderowi ekipy się pokazuje, czy jest rankingowa, czy nie jest rankingowa. Ale jak jest, to fajnie. Znaczy, nie, to nie jest... Mi się nie pokazało, że mam rangę. Mi się wydaje, że to nie jest rankingowa. Mi się nie pokazało, że mam rangę.
Nie.
Mi się nie pokazało, że mam rangę.
No, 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 no.
Nie wiem, no chłopie, czemu ty... Nie, nie wiem. Bo mi się pokaz... mi się nie pokazało, że mamy rankingową.
Jak? Bo to nie wiem, bo ja mam pokazane srebro trzy, dywizja jeden.
To po tej gierce muszę zobaczyć. Ale mi się nie pokazuje rangi, przecież ja też mam swoją rangę.
A!
A miałem srebro trzy dywizje. Ja noobs, randomy, które były nubami, mi pozabierały dywizje. Przecież ja musiałem sam ich kierować. A jeszcze dobierało mi gości, gości ze srebrem, co potrafili latać, ale nie tak jak ty, tylko naprawdę potrafili latać.
Nice.
Dobierało mi gości ze srebrem.
Nie wiem.
Znaczy nie mi, tylko przeciwników dobierało mi gości ze srebrem, co potrafili latać. To co ja, gracz, który jest e, między nowicjuszem a zawodowcem, czyli średni, między nowicjuszem a zawodowiec, miałbym pokonać go, jak ja średnio potrafię latać, ale to tylko średnio.
No ja pierdolę. Amusem.
Ej, dribla to potrafię tylko w połowie, drugiej połowy nie umiem.
Piłkę na dachu to zrobiłem chyba dwa razy w Rocket League, ale nie tak piłka na dachu na dachu, tylko tak na początkowym dachu. Nie no, raz zrobiłem. I to jeszcze na treningowym. No.
O!
Sorry.
A nie dośrodkowanie.
On też dośrodkowo nam dobra. A, a jakbym miał speeda, to może bym poleciał. Nie, to ja odwalam. Zachowuję się jak ty po, po, po niegraniu chyba kilku miesięcy. Tak zacząłem odwalać różne dziwne rzeczy. Dobra, nice. Jeden. Za chłop.
Ale ci zarąbałem!
Co ty nie powiesz? Ile mam punktów? osiemdziesiąt osiem. Ledwo więcej od tego ziomka. O dwa więcej. Um, ty wiesz, że miałeś czterdzieści osiem.
O. Co zrobił ten ziomek?
A ja wybił.
Nie!
Jakby nie wybił, byłaby piękna druga brama.
Nie! Dobrze, Kubuś.
Wiem to.
Muszę.
Kubuś.
On się sam strzeli. On się sam strzeli!
Ja, ja myślałem, że to, że to moje, moja brama. Znaczy to była mo, chyba moja brama. Dobra, samo wejdzie. Essa.
Jest! Nie! Jak?
Bo on to odbił, a nie ty. Zoba. Zoba, pa. Pa.
No.
Znaczy ja to w ogóle nic nie musiałem robić.
Patrz. Patrz! No ja dopałem!
A to... Nie, to był Machine Gamer dotknął. Machine Gamer dotknął.
Serio?
Tak, serio.
Jaki lamus, kurwa.
To sobie zapisz powtórkę, ale nie.
Sorry widzowie, to się wytnie.
<laughs>
Montuję teraz odcineczek se. Ej.
A ty masz kanał na ety?
Kuba?
Co?
Tak, mam.
No.
O, to kozak. To się zaraz zasubuję po meczu.
Nie promuj.
Dobra.
Promuj, ta! Wbijajcie do Kaffila, on ma czasami streamy na Twitchu, ale...
E, wbijajcie do Kaffila. Nazwa Kaffil.
Czasami ma... Czasami ma streamy na Twitchu, ale to tylko czasami. Wiecie, jak to jest. Szkoła, nie szkoła. Ale... <laughs> Ale... Ale no po prostu czasami ma, czasami nie ma, no proste.
Nie. Nie. Piłka na dach! Piłka na dach!
Piłka na dach, chłopie, no to chociaż mi podaj tą piłkę na dach, a nie piłka na dach, piłka na dach, to chociaż daj mi na...
Nie! O nie!
To może chociaż wyjdzie, ale nie umiem piłki na dach, no i co mi zrobisz?
Lamus!
Nic mi nie zrobisz.
Ej, do środku!
Nie przejdziesz się do mnie. Do, jest, do, doda, dało mi dziesięć punktów za dośrodkowanie, więc to musiało być dośrodkowanie. A ziomek to popsuł.
dziesięć punktów za strzał.
Tu jest moje gadanie.
Ale ziomek to popsuł. Ziomek popsuł.
Tak, dźwięk to popsuł, bo jeszcze dośrodkował mi coś.
Pierwsze unlink.
Ej, dlaczego
A, ale, ale...
Po drugie
mam więcej bramek?
Ha, mam więcej punktów!
Wszystkiego.
Bo ja mam dwie asysty, a dwie asysty to jest sto punktów.
Ej. A, ty sobie żartujesz.
cud.
I dwa strzały. Nie, to ja, to ty masz dwa strzały.
Nad tobą przeleciałem, dobra. Ej, ale mamy tak, a my mamy taki sam odcień różowego, czy inny? Ten to lekki inny ty masz chyba.
Nie wiem, ale stracimy zaraz bramkę.
Oni, oni ledwo co pod... Ta, ej, dribla ziomek robi. Ziomek to zrobił go w jednej trzeciej albo w jednej czwartej zrobił. No chłopie, co ty robisz?
Dobra, w, w, zagra- nagrajmy wstawkę. Teraz tu, poczekajcie.
O, dobra, dawaj, nagrywaj. To się pewnie wyciszysz, no właśnie. Wiedziałem, że się wyciszy ziomek. Ja nie będę, ja będę, ja, ja będę nagrywał bez miniaturek. Znaczy miniaturki to może kiedyś będą, ale będzie bez stawek. Też tak potrafię strzelić jak on. Ale, ale, ja, ale ja tylko czasami trafiam. Znaczy ja chyba tak dwa razy czy trzy strzeliłem w całej Rocket League, on to chyba zero.
Daj do środku, daj do środku.
Odbił.
Nie no. Nie!
Minutka, trzy jeden, dobra. Trzy mecze nam starczą do Rocketa.
O.
Trzy mecze nam starczą na mecz. A trzy mecze to jest jakieś piętnaście minut, hajsik będzie. Tylko żebym nowych widzów, może, może jakiś widzów od Rudego będą, bo Rudy też ma widzów, co chyba lubią Rocketa u niego, ale nie wiem.
Ci będzie.
U mnie nie wiem, czy zobaczymy. Może nie, no, na YouTubie to streamy dopiero można mieć od tysiąca subskrypcji.
No to idź rób.
Ale mogę na Twitchu w sumie. Tylko nie mam Twitch Studio.
Nie.
Tylko nie mam... On to sam nam odbił, on to sam nam odbił.
To się zgraj.
Może kiedyś pobiorę Twitch Studio.
Ja, ja nagrywałem na Twitch Studio i po prostu się zgrałem, włączyłem streama i już.
No dobra, no wiem. Wiem jak to, po prostu trzeba sobie pobrać Twitch Studio.
Tylko słychać mnie było.
A jaki mam ping? osiemdziesiąt siedem. A to tak.
A, poczekaj, ja pójdę po piłkę.
A to najwyżej mogę zresetować komp.
Ci po...
Puuu.
Lecę! Kurde.
Dobra, S C wygraliśmy. M V P miałem. A ile miałem punktów? Tak z pięćset może siadło?
Jaki cień mój? O nie, spadam!
<laughs> No nie spadł. Nie, trzysta pięćdziesiąt osiem, masz sześć punktów więcej od ciebie. To co?
O, mam prezent, mam prezent!
<laughs> Mam prezent. Jaki ty masz prezent? Otwórz. Ej, to dawaj. Dawaj live'a, otwieraj.
Dobra, na streamie opening.
O, opening na stream.
Opening na streamie.
Dobra, dawaj. No to odpal streama.
Palony, opening na streamie. Było, masz darmowy opening.
Dobra, dawaj. A jaką masz? Tą, tą, tą najsłabszą, tą najgorszą, czy nie masz?
Ano.
Poczekaj, przejrzyj wyzwania, przejrzyj wyzwania.
A gdzie ty?
No naciśnij na to.
Wiem, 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 wiem. Odbiorę sobie to przy okazji.
Albo czekaj, a weź wyzwania sezonowe, tak, odbierz to.
O.
Czemu tego nie możesz odebrać?
Gdzie, gdzie się to odbierało?
No to weź to jeszcze raz.
O.
Odbierz też to, bo to masz za darmo.
Wiesz. Dobra.
E, I jeszcze raz to weź.
I odbierz.
Naciśnij jeszcze raz. O, i otwórz teraz.
Już teraz.
Ej, a masz coś jeszcze w ekwipunku? Czy to, czy ty musisz ten... Wy, y, mój, musi...
Dobra, złote! Nie! Fioletowe!
A ty wiesz, że...
Nie, niebieskie!
A ty wiesz, że maksymalnie możesz dostać... E, poczekaj, e, fioletowe z tego? Znaczy nie, to z tego mogłeś importowane, ale dobra. No to co?
Czekaj, bo jeszcze coś tu miałem. Odby dobre brać.
Jeszcze coś. No to sprawdź w ekwipunku, czy masz.
A.
Weź do ekwipunek. Ekwipunek. Ten garaż i ekwipunek.
Garaż i ekwipunek. Czemu mi ty, czemu mi jakoś streama się zepsuł? O, dobra jest. Ale wszystko. O, masz rzeczywiście coś.
Oj, tutaj.
A tu może mieć tylko fioletowe maksymalnie.
Czerwony. Złoty.
Nie może! O, fioletowe z najsłabszego! Dostał auto! Nie wierzę. Dostał auto.
Ale fajne.
Dos... Dostał auto. A to jest Takumi. Z najgorszego boksa, co może wypaść fioletowe, wypadło mu fioletowe i to jeszcze karoseria. No nie gadaj. Weź ubierz tak Takumi i się żegnamy.
Kumi.
Ale to musisz modyfikowanie samochodu, a nie w, w zarządzanie ekwipunkiem.
Kumi.
No i Takumi dawaj. No i dawaj, żegnamy się.
I...
Siema, poczekaj, da się z lobby? Dobra. To się...
Ema!
<laughs> Dobra, siema, siema.